Dobry wieczór. To są Książki z duszą, przed mikrofonem Anna Łoś. Przez kilkanaście wieków zakonnice słuchały kazań, konferencji, rekolekcji, pouczeń, a zawsze w pokornym milczeniu. Jak te nieme bydlątka, cokolwiek im mówiono, umiały tylko potakiwać. Czasem się któraś wyłamała, ale bardzo rzadko. Założenie ze strony kaznodziejów było niewątpliwie takie, że zawsze, w każdej sprawie i w każdych okolicznościach oni wiedzą lepiej. Stoi za tym nieszczęsna koncepcja, że kobiety są mniej warte niż mężczyźni oraz że księża w kościele są wszystkim, a siostry niczym. To słowa z głośnej oślicy Baalama siostry Małgorzaty Borkowskiej, benedyktynki, filozofki, badaczki historii zgromadzeń żeńskich. A jej portret, proszę Państwa, można znaleźć w nowej książce Tajemnice szczęśliwych kobiet Judyty Syrek, którą witam serdecznie w programie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Judyta Syrek, dziennikarka, autorka popularnych książek współtworzonych z ojcem Joachimem Badenim, autorka także jego biografii Nie bój się żyć, a ostatnio zrobiła dla Telewizji Polskiej film Ostatnia Habsburżanka i chciałaś bardzo, żeby o tym opowiedzieć. A w jakim to kontekście?
Bardzo mnie cieszy w ogóle ta nazwa, tytuł Ostatnia Habsburżanka. Od razu prostuję, że nie chodzi o całą dynastię Habsburgów, tylko chodzi o naszych żywieckich Habsburgów. Renata Habsburg, przyrodnia siostra ojca Joachima Badeniego, którego tutaj na antenie wiele razy wspominaliśmy i rozmawialiśmy o nim. Dlaczego mi zależy? Dlatego, że słynne diamenty, które zostały skradzione w Luwrze, możemy zdradzić, że należały właśnie do tej linii naszych Habsburgów i ostatnią osobą, która je tak oficjalnie nosiła, była Alicja Habsburg, czyli mama ojca Joachima.
Koniec anegdot, bo będziemy rozmawiać o książce.
O zakonnicach.
Czy ta twoja książka, która ma tytuł Tajemnice szczęśliwych kobiet, stoi w kontrze do książek Marty Abramowicz Zakonnice odchodzą po cichu, czy ostatnio głośnych sióstr o nadużyciach w żeńskich klasztorach Moniki Białkowskiej? Moim zdaniem to także jest prawda o realiach życia w kościele kobiet konsekrowanych. Czy to jest taki ad vocem uzupełnienie?
O co mi chodzi? O szczęście. <laughs> Myślę, że pula moich kobiet to jest dosyć elitarne grono. Wymieniłaś tutaj na początku siostrę Borkowską. Nie wyobrażałam sobie tej książki bez siostry Borkowskiej. To nie jest książka w kontrze, absolutnie. Ja chcę uzupełnić ten obraz. Tamte książki jakby poruszają bardzo ważne tematy. Tutaj nie unikam rozmów o kryzysie. Zresztą to nie jest lukrowana historia.
To nie jest lukrowane, proszę Państwa, nie.
To jest prawdziwa historia życia sióstr zakonnych. Natomiast hasłem przewodnim jest to, co padło na początku naszego spotkania, czyli słowa siostry Małgorzaty Borkowskiej, które mocno wybrzmiewają przez te wszystkie lata. I myślę, że żyjemy dzisiaj w takiej smutnej rzeczywistości, Kiedy siostry, mimo tego, że to pokolenie, które dzisiaj tworzy wspólnoty sióstr zakonnych, czyli nasze pokolenie, to są bardzo silne osobowości, to te siostry ciągle nie są doceniane. A dla mnie te miejsca, które udało mi się odwiedzić, w których udało mi się trochę pomieszkać, żeby zaobserwować, jak siostry żyją, to jest oaza takiego spokoju i to jest prawdziwy Kościół.
Portret siedmiu, no właściwie 10 kobiet, prawda?
Tak, 11 ich. Bo jeden reportaż przedstawia 3 kobiety.
Obejmuje
Opat ówczesny, czyli Szymon Chiżycki. I ja naprawdę go błagałam. Ja mówię, słuchaj, mam takie problemy, żeby umówić się z siostrą, bo pojechała gdzieś ze swoją Ksenią przełożoną na drugi koniec Polski i stwierdziła, że musi odpocząć po powrocie. Ale to była niesamowita lekcja pokory, dlatego że to nauczyło mnie czegoś takiego, co my zgubiliśmy w tym świecie. Nam się wydaje, że musimy się bezustannie spotykać, że dla wszystkich musimy być otwarci. A powiedzenie nie, dzisiaj nie mogę, proszę zadzwonić pojutrze, spróbujemy się umówić, wcale nie świadczyło o tym, że siostra mnie odpycha, tak? Tylko że stawia w zdrowy sposób granice. Ale nie po to, żeby mi pokazać swoją siłę, tylko właśnie po to, żeby być wypoczętą i szczerze, otwarcie ze mną porozmawiać. To jest wkraczanie w świat tajemnic, ale świat mocnej duchowości. Te reportaże to są miejsca nie tylko siostra Borkowska, od której zaczynamy, ale były też siostry pustelnice, które w ostatniej chwili się wycofały z tej książki.
jednak.
I jednak
Przez te reportaże pokazujesz różnorodność powołań, prawda? Różnorodność dróg, jakie kobieta...
i pragnień kobiecych, bo to, co jest najważniejsze, ja nie mówiłam do nich zakonnice, ja mówiłam do nich kobiety, tak?
Tak.
Dlatego, że z każdą z nich rozmawiałam o kobiecości i każda z nich oburzała się, że ja stawiam, że próbuję postawić bycie zakonnicą jako na pierwszym miejscu, a nie bycie kobietą. One są przede wszystkim kobietami.
W twojej rozmowie z mniszką benedyktyńską jest takie zdanie, jej zdanie. Świat nie widzi nas, my widzimy świat. Jaki on jest według nich?
Myślę, że bardzo podobne do ich świata. O tym też mówią kolejne siostry, chociażby siostra Tymka Gil, znana, bo to jest tak naprawdę jedyna <laughs> celebrytka w tej książce. Wybierałam klucz, żeby były siostry nieznane albo mniej znane.
Tymoteusza Gil, no wiadomo.
Tymoteusza Gil, Broniszewice, silna osobowość. Znamy się od lat i to też był ten powód, dla którego się spotkałyśmy, ale opowiada o rzeczach, o których do tej pory nie opowiadała, o swoim zakochaniu.
O swoich kryzysach, kiedy była chora i przełożone nie chciały zgodzić się, żeby ona przyjęła śluby wieczyste. Dla mnie to jest nieludzkie, to jest potworne. Tak samo siostra Agnieszka Grzybek, która opowiada o karmelitankach i o tym, że siostra może przez 9 lat przeżywać formację i siostry mogą powiedzieć po 9 latach: nie jesteś dobrą, odpowiednią kandydatką do naszej wspólnoty.
Nie będziesz jedną z nas.
I nie będziesz jedną z nas. Ale to nie do końca się tak dzieje, że nie będziesz jedną z nas. Oczywiście ja byłam tylko w jednej wspólnocie karmelitanek i to jest wspólnota, która, no widać przez to, jak one się rozwijają, że to jest mocne. Tam są mocne kobiety po prostu, silne osobowości. I siostra Agnieszka zdradziła mi, że one pomagają tym kobietom, które odchodzą. I one nie mają tych traum rozstań. Przynajmniej no, w tym obrazie.
Że odchodzą po cichu i zostają kompletnie bez niczego.
Tak, tak, tak. Bo wiemy, że takie sytuacje się zdarzają i też nie możemy tego negować.
Myślę, że są regułą niestety.
To znaczy te klasztory też nie są idealne. Natomiast był reportaż o siostrach betlejemitkach. Nawet udało mi się pomieszkać z siostrami tak na dłużej. Był taki w Grabowcu, niedaleko Żarnowca.
A gdzie mieszkają? Ten Grabow. To też nad morzem. Piękne okoliczności.
Tak, ale to jest, opowiem Państwu, piękna historia. Ja marzę o tym, żeby kiedyś o nich film zrobić. <laughs> Był taki czas, kiedy się wypaliłam naprawdę zawodowo. I lekarz mówi, że dobrze by było, żebym wzięła takie 2 tygodnie przynajmniej urlopu i nie spotykała się z nikim bliskim, broń Boże z nikim z branży. No i wpadło mi wtedy do głowy, że może wrócę do sióstr Betlejemitek. One mnie przyjęły i wpuściły mnie za klauzurę, czyli do swoich eremów. A żyją naprawdę ubogo, bo śpią na sienniku. <laughs> I to było dla mnie rzeczywiście wyzwanie. Natomiast podjęły w pewnym momencie decyzję, że chyba nie chcą być bohaterkami książki.
Dlaczego?
Chciały ciszy, dlatego że one wtedy obchodziły też dwudziestolecie bycia tutaj w Polsce. Powiem tak w dwóch zdaniach. To jest fenomenalna dla mnie wspólnota, dlatego że to jest wspólnota, która powstała w latach 50. XX wieku. Założona została przez jedną dominikankę, Szwedkę, która już była chyba wtedy po 2 rozwodach i była wtedy nawrócona na katolicyzm. Nawrócona, nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale w ogóle odnalazła się w katolicyzmie.
No ale odnalazła się w katolicyzmie.
I trzecia postać, która miała swój udział w założeniu tej wspólnoty, to była wdowa, która oddała po prostu swój majątek. Więcej Państwu nie zdradzam, bo nie ma na to czasu, to może na <laughs> inną audycję.
Niestety nie ma tego w książce.
Nie ma tego w książce i to bardzo trudno jest tak znaleźć tą historię.
Dlatego korzystamy.
Natomiast te siostry żyją z jednej strony według reguły ojców pustyni, troszeczkę mają duchowość zbliżoną do tercjarzy, ale bardzo dużo czerpią ze wschodu, z prawosławia. I ja Państwa zachęcam, żebyście pojechali do Grabowca, dlatego że tam można odwiedzić kościół Kościół wygląda jak stodoła. Czyli tak jak ta wdowa, która mieszkała na wsi, miała tam swoją posiadłość, oddała po prostu swoją posiadłość dla pierwszych sióstr. I najpierw powstały wspólnoty sióstr, a potem dopiero powstały wspólnoty mężczyzn. I tutaj no właśnie widać niezastąpioną rolę kobiet. Zresztą siostra Borkowska też zdradza, że gdyby nie silne wspólnoty pierwszych wdów, które oddawały swoje posiadłości na rzecz pierwszych chrześcijan, zafascynowane były ich życiem, to być może dzisiaj nie mielibyśmy tak mocno rozwiniętych wspólnot żeńskich. No tak odważam się powiedzieć.
Gdyby też nie te wdowy, nie mielibyśmy prawdopodobnie tłumaczenia Pisma Świętego przez świętego Hieronima, bo właśnie one go utrzymywały.
Dokładnie.
Ale nikt o tym nie pamięta.
Nikt o tym nie pamięta i ta moja książka jest takim trochę wołaniem o tym, żeby poszedł naprawdę mocny ruch świeckich, <laughs> który przypomni głośno panom duchownym, jak to opowiada siostra Borkowska, i nie boję się tego używać, dlatego że żyjemy naprawdę w smutnej rzeczywistości, kiedy mam wrażenie, że trochę, szczególnie w Kościele Polskim, kobiety straciły pozycję, która moim zdaniem w sposób naturalny należy im się.
Habit, no to jest taka identyfikacja dla jednych twoich rozmówczyń ważna, a dla innych zbędny balast. Siostry bezhabitowe. Co według ciebie skrywa habit?
No to właśnie znowu wrócę do Tymki Gil i powiem, że on nic nie skrywa. To znaczy dla niej habit to jest część tożsamości. I tak samo twierdzi siostra Borkowska. I siostra Borkowska, kiedy ją pytałam, skąd w ogóle się wziął pomysł na habit, mówi, nie zacytuję teraz z pamięci, ale taki piękny cytat, sparafrazuję go, że chodziło o ujednolicenie, dlatego że inaczej myśli człowiek, który jest ubrany w worek pokutny, a inaczej myśli człowiek, który jest ubrany w jakąś bogatą suknię. No mówię o sukniach, bo mówię teraz o mężczyznach i kobietach. W tamtych <laughs> czasach nosiło się takie stroje. Natomiast to ujednolicenie stroju, ja nie chcę użyć słowa, że wprowadza pewną równość, ale odciąga naszą uwagę od skupiania się na rzeczach zewnętrznych. I to był jeden z głównych powodów, że wspólnoty zaczęły ujednolicać swoje habity, i żeńskie, i męskie. Tak?
No i pojawiły się siostry bezhabitowe, które...
Tak, ale one się pojawiły w czasach kasacji. Natomiast one dzisiaj nie chcą nosić absolutnie habitu. I jest piękna opowieść siostry Małgorzaty, która posługuje tam w Gietrzwałdzie. I ona opowiada taką historię, zanim jeszcze została siostrą zakonną. Poszła do kościoła i przyszła znajoma siostra bezhabitowa i stała przy ławce. Nikt nie poruszył się, nikt nie ustąpił miejsca. Za nią przyszła siostra w habicie. Pół ławki oczywiście poruszenie, na siłę robią miejsce dla zakonnicy. I wtedy siostra Małgorzata była zaręczona, <laughs> była po studiach.
Zaczęła rozważać powołanie, bo uwierał ją ten pierścionek zaręczynowy, <laughs> podobnie jak u Badeniego. I wtedy zobaczyła, że ona nie chce być siostrą habitową, bo ona nie potrzebuje zaszczytów. Ona chce wtopić się w tłum. I to też jest piękne.
W języku kościelnym nazywa się to charyzmat, no a tak dla innych no, pewien sposób życia, tak? Jego zasady. Warto je poznać, by, tak twierdzisz, nie ulegać wielu stereotypom. No jest ora i labora, a gdzie wypadło amo kochaj.
Prawdopodobnie jakiś jezuita, <laughs> tak twierdzi siostra Małgorzata, który był zafascynowany, zobaczył belkę, ale pominął właśnie jedno istotne słowo. My się dzisiaj z tego śmiejemy, że pominięte zostało słowo miłość, ale to słowo dzisiaj bardzo często jest pomijane. I my w chrześcijaństwie, w naszym kościele katolickim, wydaje mi się, że bardzo mało mówimy o miłości. W zakonach żeńskich ta miłość, o niej się może też nie mówi, ale ja wchodząc w te wspólnoty w sposób naturalny czułam taką nie obcość właśnie, tylko czułam zachętę, zaproszenie, uszanowanie tego, że przyjeżdżam czasem 500 kilometrów jadę, żeby się spotkać z daną siostrą czy mniszką. I to była miłość właśnie, taka codzienna, taka nasza kobieca.
Życie sióstr jest odbiciem problemów rodzinnych, piszesz. Świat współczesny to świat kobiet poranionych, wśród których nie brakuje także skrzywdzonych seksualnie. To także dotyczy kobiet konsekrowanych. To wciąż temat tabu.
To jest temat tabu, który powoli się przełamuje, dlatego że powstał podobno telefon zaufania, to wiem od sióstr dominikanek, w którym siostry właśnie pomagają tym kobietom zranionym, skrzywdzonym. I to jest bardzo ważne, bo to pokazuje, że wspólnoty zakonne żeńskie przestały być takie zamknięte. No kiedyś nie można było pójść do zakonu, jeżeli pochodziło się z rozbitej rodziny. To jest budowanie sekty, tak? <laughs> Wtedy, czy jakiegoś getta. Natomiast tutaj bardzo ważna jest praca z tymi kobietami. To jest podobnie jak w związku małżeńskim. My musimy mieć prawo przepracować swoje problemy. A tego się nauczyłam od sióstr Betlejemitek, że nawet jeżeli się jest we wspólnocie pustelniczej, to nie można być samemu. Po co jest drugi człowiek? Pięknie powiedziałaś na początku o twarzy. Ja ostatnio wracam do filozofii dramatu księdza Tischnera, gdzie on się bardzo często powołuje na filozofię Levinasa. Widzimy w twarzy drugiego człowieka Boga. I ten drugi człowiek bardzo wiele może nam powiedzieć o nas samych. Myślę, że te wspólnoty otwarte na psychoterapię, otwarte na pomaganie sobie, na budowanie właśnie takich inicjatyw jak telefon zaufania, tylko umacniają Kościół, bo my przyjeżdżając do takich wspólnot czujemy się tam bezpiecznie, nie spotykamy się z jakimś tworem sztucznym, tak, czy przekłamaniem Ewangelii, tak, tylko dotykamy tam prawdy.
Siostra profesor, absolwentka fizyki, matematyczka, siostra Miriam Isakowicz-Zaleska, lekarka Helena Pys, świetnie wykształcone, nierzadko w samym sercu Kościoła, traktowane są jako osoby drugiej kategorii. One sobie oczywiście na to nie pozwoliły, bo to paternalistyczne podejście także ciebie denerwuje. Chciałabyś, aby ta twoja książka nie tylko o szczęściu, ale też to zmieniła?
Chciałabym, żeby zmieniła, natomiast ja dedykuję tą książkę osobom świeckim przede wszystkim. W trzech miejscach była ze mną moja przyjaciółka Kasia Kwarecka, która jest też lekarzem medycyny estetycznej, podróżniczka, malarka. I ona zresztą w rekomendacji napisała, że my bardzo często szukamy takiego slow, a tam wchodzimy i to slow jest. Myślę, że bardzo Państwu polecam odwiedzenie wspólnot, o których piszę, bo to są fenomenalne miejsca. A betlejemitki, o których chciałam napisać, ale <laughs> się wycofały, dzisiaj przez ludzi z Trójmiasta, no to tam ludzie sobie nie wyobrażają jakby życia bez tego miejsca duchowego, bo przyjeżdża tam bardzo wiele osób pogubionych, osób, które nie potrafi się odnaleźć w kościele. Tam w tej ciszy, wśród ikon, wśród przepięknej liturgii, słuchając śpiewu, delektując się cudownym zapachem kadzidła, odnajdują siebie.
Piękne jest to, co mówisz, ale ja ciągle tak z uporem trochę maniaka będę cytować takie rzeczy mniej piękne. Na pewno ci znany savoir-vivre siostry zakonnej Pellegrina Ceccarelli. Masz razem z siostrami iść we wszystkim za przełożoną. Ilekroć nie słuchasz jej, nie słuchasz samego Boga. Wszelka samowola jest obrzydliwa i jest znakiem krnąbrności. Kiedy to się wreszcie zacznie wszystko zmieniać?
To zależy od nas. I to zależy od pokolenia.
Od świeckich mamy wpływ na to, co się dzieje tam za klauzurą?
Od nas świeckich wydaje mi się mniej. To zależy od sióstr, które są w środku, od ich odwagi. Może czasem zależeć to od świeckich, bo taka siostra kontaktując się ze światem świeckich może o tym opowiedzieć, tak? Ale no, mamy świadomość tego, że nie zawsze to dobrze robi tym siostrom, które tam zostają w środku, bo to jest troszeczkę tak, jeżeli mamy do czynienia w gronie bliskich, powiedzmy z kobietą, która żyje w związku przemocy. I jeżeli zwierzy mi się z tego, że doświadcza tej przemocy i ja pójdę do jej męża i spróbuję mu zwrócić uwagę, to dla niej to się skończy bardzo źle, tak? Więc my świeccy, wysłuchując tych historii, musimy też myśleć o ośrodkach wsparcia dla takich osobowości. No tu jest rola ogromna psychoterapeutów, tak? Natomiast wydaje mi się, że trzeba nagłaśniać te dobre miejsca, bo o tym też mówi siostra Borkowska. Nie wkładajcie nas wszystkich do jednego śmietnika.
I to jest bardzo ważne, tak jak kiedyś siostra Borkowska apelowała do panów duchownych, <laughs> żeby nie traktowali sióstr zakonnych jak bydlątka, tak teraz prosi nas świeckich, żebyśmy nie wrzucali wszystkich sióstr do jednego śmietnika.
Twoje bohaterki są liderkami. Częstym słowem, na które się powołują, jest wolność w wielu momentach. No i to jest na pewno awangarda. A te inne, których głos jest często tłumiony, ja będę o to apelować. Trudno jest mi się zgodzić. Tutaj łyżka dziegciu, myślę, że to jest chwyt marketingowy, ale prawdziwe życie sióstr zakonnych to nie jest prawdziwe życie sióstr zakonnych. To jest prawdziwe życie tych kobiet, które opisałaś.
Tak, ale w tym prawdziwym życiu sióstr zakonnych, oczywiście, że to jest prawdziwe ich życie, ale one opowiadają o tych siostrach, które są gorzej traktowane. To nie jest, tak jak powiedziałyśmy na początku, lukrowany obrazek. Natomiast ja jeszcze też dodam od siebie, kiedy zaczynałam pisać tą książkę, pojechałam na wystawę Łempickiej i tam, ona też była w Krakowie, ta wystawa, jest przepiękny obraz Matki Przełożonej. Mało kto wie, że Tamara Łempicka w czasie, kiedy przeżywała kryzys, pojechała właśnie do zakonu, do klasztoru sióstr i tam próbowała siebie odbudować. Więc ja walczę o te miejsca i o to, co powiedziała siostra Borkowska. Nie wkładajmy wszystkich sióstr do jednego śmietnika, bo z jednej strony obrywa im się od księży, którzy ich marginalizują, a z drugiej strony my świeccy też troszeczkę walimy w te zakony żeńskie. Oczywiście jestem za tym, żeby wspierać siostry, które są źle traktowane, są poniżane, wobec których stosuje się mobbing.
Tajemnice szczęśliwych kobiet. Judyta Syrek była Państwa i moim gościem. Judyta Syrek, przypomnę, dziennikarka, autorka popularnych książek współtworzonych z ojcem Joachimem Badenim. Zakonnice, kobiety, które carują świat. Często dla świata nieznane.
I to jest zdanie, które Kasia Olubińska zacytowała za siostrą Małgorzatą Chmielewską.
No właśnie, tak mi się wydaje o tym carowaniu. Teraz sobie przypominam, pozdrawiamy siostrę Małgorzatę Chmielewską. Też celebrytkę.
Bardzo. Długo się zastanawiałam, czy zaprosić siostrę Małgorzatę, bo było mi dane parę razy rozmawiać.
Tak.
I szczerze powiem tak, że w życiu mi wtedy nie przyszło do głowy, że ktoś może <laughs> kwestionować to, że ona jest zakonnicą, ale nie wracajmy do tego, nie wracajmy do tego, <laughs> spuśćmy.
Spuśćmy zasłonę milczenia. Tak.
Natomiast siostrę Małgorzatę zdecydowanie bardzo ciepło pozdrawiamy.
Tajemnice szczęśliwych kobiet, Judyta Syrek. Kilka egzemplarzy tej książki wydanej przez wydawnictwo Esprit mam dla Państwa. Proszę pisać kultura@radiokrakow.pl. Dobranoc.